Siemanko, mam dzisiaj dla Was sposób na bardzo szybkie śniadanie białkowo-tłuszczowe składające się z czterech składników. Zaczynamy. Potrzebujemy dwóch całych jajek, dwóch plastrów sera około trzydziestu gramów, szczypior i olej kokosowy. Jajka wlewamy do miski. Doprawiamy wedle uznania. U mnie jest to sól i pieprz. Następnie rozkłócamy jajka. Kolejno dosypujemy szczypior. Ponownie dokładnie mieszamy. Rozgrzewamy patelnię, wrzucamy olej kokosowy. Gdy patelnia będzie już dobrze rozgrzana, całą miksturę wylewamy na patelnię. Jak widzicie, nie ma jej wcale wiele, więc omlet będzie cienki, ale tak ma być. Miksturę dobrze rozprowadzamy po całej patelni. I od razu możemy kłaść plastry sera na jedną część omleta. Druga część pozostaje pusta. Przykrywamy całość przykrywką. Dosłownie po minucie, dwóch podważamy omleta i składamy go na pół. Chcemy, aby ser się w środku roztopił, a jajko doszło. I czekamy jeszcze chwilę. Po chwili możemy ponownie przewrócić omleta i odczekać również chwileczkę. Po chwili nasz omlet jest gotowy, a w środku prezentuje się on mniej więcej tak. Jak widzicie, omlet jest cieniutki, bardzo prosty i szybki w przygotowaniu. Polecam każdemu spróbować i smacznego.